Hej, Ming'en, pomóż mi obrać warzywa. Niedługo przyjdzie brat Zhao.
Aha.
Na zewnątrz nie ma nikogo?
Nie.
KPH używa różnych metod, żeby zniszczyć wiarę i obserwować chrześcijan. Szpieguje nas, przesłuchuje. To naprawdę okropne.
Aha.
Musimy mieć pewność, że jest bezpiecznie, żeby bracia i siostry mogli się spotkać.
Aha.
Hej, to poważna sprawa. Przestań odpowiadać monosylabami.
Aha.
Hej! Hej.
Aha.
O czym tak rozmyślasz?
O niczym.
O niczym? Przecież widzę, że minę masz nietęgą. Coś cię dręczy.
Tak, no cóż, chodzi o wybory w kościele.
Tak?
Siostrę Chen wybrano na przywódczynię, brata Wanga na diakona, a siostrę Zhao na liderkę grupy. A ja mam być gospodarzem spotkań.
No i? Sądzisz, że jako gospodarz marnujesz swój talent?
Wiesz, myślałem o tym. Gdy wierzyłem w Pana, pracowałem dla Kościoła i nauczałem. Minął niemal rok, odkąd przyjąłem Boże dzieło Dni Ostatecznych. Więc chyba powinienem mieć co najmniej pozycję lidera, prawda?
A, nic dziwnego, że ostatnio jesteś taki przybity. Chcesz być liderem, a nie tylko gospodarzem spotkań.
Słuchaj, ja to widzę tak. W kościele jest sporo do zrobienia, a oni potrzebują ludzi do pomocy. To, że chcę pełnić funkcję lidera, powinno być zgodne z wolą Bożą.
Słuchaj, dobrze, że chcesz być liderem i wypełnić wolę Bożą.
Tak?
Ale czy rozumiesz już prawdę? Czy potrafisz ją wykorzystać, by rozwiązywać problemy braci i sióstr?
A kto mówi, że nie?
Czy pokierujesz ich w praktykowaniu i doświadczaniu słów Bożych? Jak możemy prowadzić innych ludzi, nie rozumiejąc prawdy?
Jestem zupełnie...
Myślisz, że to to samo, co bycie kaznodzieją? Gdzie musiałeś jedynie mówić o wiedzy biblijnej, teologii i nieść świadectwo pracy, cierpienia i radowania się Bożą łaską?
Ach, nieważne.
Ming'en, spójrz na siebie. Odkąd uwierzyłeś w Pana, trochę popracowałeś i pocierpiałeś, to prawda, ale teraz nie chcesz posłusznie przewodniczyć spotkaniom. To oznacza, że się nie zmieniłeś. To nie jest szczera skrucha.
Wypraszam sobie. Nie zmieniłem się? Nie okazuję skruchy?
Fakt, mam swoje zdanie na temat obowiązków gospodarza spotkań, ale przyjąłem to zadanie i je wykonuję. Wcześniej nikomu nie ulegałem, a teraz przyjmuję wszystko, co mi mówią i jestem najpokorniejszy. To chyba zmiana i skrucha, prawda?
To posłuszeństwo z pozoru, a nie w sercu. Nazywasz to szczerą skruchą?
Dobra, więc ty mi powiedz, czym jest tak naprawdę ta szczera skrucha?
Tej sprawy
Tak?
nie umiem wyjaśnić. Zaraz zapytasz brata Zhao.
Tak się wykłócasz, a nic o tym nie wiesz.
Właśnie, że wiem, mylisz się.
Ech, nieważne. Otworzę drzwi. To ty, wejdź.
Dobrze. Siostro Lee?
Cześć, bracie Zhao, wezmę księgę.
Jasne.
Bracie Zhao, dobrze cię widzieć. Mam wątpliwości w pewnej kwestii.
Jakie wątpliwości?
Chodzi o to, że kiedy wierzyłem w Pana, zawsze myślałem, że skoro wierzę od dawna, wyrzekłem się wszystkiego dla pracy i nauczania, przemierzyłem długą drogę i dużo wycierpiałem, to jestem lepszy od innych, więc patrzyłem na nich z góry. Odkąd przyjąłem dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych, pojąłem nieco prawdy i zmieniłem się. Potrafię uważnie słuchać młodszych sióstr i braci, takich jak ty, i przyjąć to, co jest zgodne z prawdą. Nie jestem tak arogancki jak dawniej. Poza tym posłusznie przyjmuję wszelkie powierzone mi obowiązki kościelne. Czy zatem nie jest to szczera skrucha i zmiana? Ona twierdzi, że wcale się nie zmieniłem. Nie mogę do niej dotrzeć. Może ty jej to wytłumaczysz.
Hola, hola, <laughs> dlaczego zrzucasz wszystko na mnie?
Mówię mu, jaka jest prawda.
Akurat prawda jest zupełnie inna.
Siostro Lee, bracie Zhang, może usiądziemy.
Wysłuchajmy brata Zhao.
<laughs> Tak,
Nie
Ja mam tak
usiądźmy.
wiesz, o czym mówisz.
codziennie.
Bracie Zhang, gdy przyjmiemy dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych, trochę się zmieniamy.
Tak?
I okazujemy nieco prawdziwej wiary w Boga. Ale zmienia się tylko nasze zachowanie. Słowa i czyny są trochę rozsądniejsze, mamy w sobie więcej przyzwoitości świętych. Ale jeśli nie naprawiliśmy zepsutego usposobienia, to nie jest prawdziwa skrucha i zmiana.
Jak to? Tylko zmiana zachowania, a nie prawdziwa skrucha i przemiana?
Bracie Zhao, zdradź nam więcej szczegółów.
Żeby zrozumieć, dlaczego zmiana zachowania to nie to samo, co zmiana usposobienia, przeczytajmy dwa fragmenty słów Boga Wszechmogącego.
Dobrze.
Proszę, bracie Zhang, ty przeczytaj.
Dobrze. <clears throat> Muszę założyć okulary. Bóg Wszechmogący mówi: w swojej wierze w Boga większość ludzi kładzie szczególny nacisk na zachowanie, więc w ich zachowaniu zachodzą pewne zmiany. Uwierzywszy w Boga, przestają się zmagać z innymi, przestają walczyć z ludźmi i ich obrażać, rzucają palenie i picie. Nie kradną własności publicznej, czy to gwoździa, czy deski, a nawet nie podają innych do sądu, gdy ponoszą straty bądź doznają krzywdy. Bez wątpienia w ich zachowaniu naprawdę zachodzą pewne zmiany.
Po tym, jak uwierzą w Boga, przyjęcie prawdziwej drogi sprawia, że czują się dobrze, a dzięki temu, że posmakowali łaski dzieła Ducha Świętego, są szczególnie żarliwi i nie ma niczego, czego nie mogliby porzucić czy ścierpieć. Lecz wierząc od 3, 5, 10 czy 30 lat, gdy nie nastąpiła zmiana w ich usposobieniu życiowym, wracają do dawnych zachowań. Rośnie ich arogancja i pycha. Zaczynają walczyć o władzę i zysk, pożądają pieniędzy Kościoła, robią to, co służy ich interesom. Pragną prestiżu i przyjemności i stają się pasożytami domu Bożego.
Następny fragment też jest dobry, ja przeczytam.
Dobrze.
A czego te fakty dowodzą? Zmiany w samym tylko zachowaniu są nietrwałe. Jeśli nie ma zmian w usposobieniu życiowym ludzi, to w końcu ujawni się ich niegodziwa strona. Nie posiadasz prawdy, twój światopogląd się nie zmienił. Jest taki sam jak niewierzących. Nie zmieniły się też twoje wartości ani spojrzenie na życie. Nie posiadasz nawet serca, które czci Boga. W żadnym razie nie zaszły zmiany w twoim usposobieniu.
A, słowa Boże są bardzo praktyczne.
Tak.
Wcześniej właśnie tak myślałem. Jeśli nie atakuję, nie wyklinam i nie wykorzystuję innych, lecz poświęcam się i pracuję, wykonując wszelkie obowiązki kościelne, okazuję szczerą skruchę i zmieniam się. Ale ze słów Bożych wynika, że nie w pełni to rozumiem.
Słowa Boże mówią wyraźnie. Gdy uwierzymy w Boga, zachodzi w nas pewna zmiana. Stajemy się mniej aroganccy, bardziej pokorni i tolerancyjni. Głosimy Ewangelię i wypełniamy obowiązki w trudnych warunkach. Nie wypieramy się Boga w obliczu aresztowania przez KPH.
Właśnie.
Właśnie.
Ale to wszystko są tylko zmiany zachowania i nie oznaczają szczerej skruchy, ani zmiany naszego życiowego usposobienia. To dzieło Ducha Świętego przynosi zmiany zachowania. Biorą się one też z entuzjazmu, samokontroli i przestrzegania zasad. Niestety nie są długotrwałe i nie wytrzymują prób. Nasza szatańska natura sprzeciwiająca się Bogu i szatańskie usposobienie nie zniknęły. Więc gdy dzieło Boże odbiega od naszych pojęć, ujawnia się nasza szatańska natura opierająca się Bogu. I możemy buntować się i sprzeciwiać Bogu, a nawet wyprzeć się Go i Go zdradzić.
Jeśli nie zmienimy życiowego usposobienia, może się to stać niebezpieczne.
Tak.
Zmiana zachowania znacznie różni się od zmiany usposobienia.
Tak.
Tak było z żydowskimi faryzeuszami. Przemierzyli cały świat, by szerzyć swoją wiarę. Tłumaczyli ludziom pismo i uczyli innych przestrzegać praw. Ludzie uważali ich za uduchowionych i pobożnych. Wydawali się bardzo posłuszni Bogu. Trudno dopatrzeć się uchybień w ich zachowaniu, prawda?
Tak.
Mhm.
A więc z jakiego powodu przybili Pana Jezusa do krzyża?
Bo z natury byli aroganccy i zadufani w sobie, nienawidzili Boga i prawdy. Choć dobrze wiedzieli, że Pan Jezus wyraża prawdę, nie szukali jej i nie chcieli poznać. Stawiali opór Panu Jezusowi i potępiali Go. Czego to dowodzi?
Każdy ich dobry uczynek był obłudny, miał na celu oszukiwanie ludzi.
Zgadza się.
Dobre zachowanie bez zmiany szatańskiej natury to nadal sprzeciw wobec Boga.
Wiesz, gdy o tym mówisz, przypomina mi się pastor Wu z mojego dawnego kościoła. Z pozoru był pokorny i dobry, zwykle też kochający innych. Modląc się, był tak skruszony, że płakał. Wydawał się bardzo pobożny. Gdy usłyszał o dziele Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych, nagle się zmienił, oczy nabiegły mu krwią. Osądzał, potępiał i oczerniał, bluźnił przeciw Bogu Wszechmogącemu.
Obrażał tych, którzy świadczyli o dziele Bożym w dniach ostatecznych.
Właśnie.
Namawiał nas, żeby wezwać policję. Od razu było widać cały jego gniew i żółć.
Nie masz pojęcia, bracie Zhao. Dla mnie to było niebywałe. Jak pastor Wu, który zawsze wydawał się pokorny i dobry, mógł w mgnieniu oka stać się taki podły.
Tak.
Czym w takim razie różni się on od faryzeuszy?
Absolutnie niczym.
Właśnie.
Przykład faryzeuszy, pastorów i starszych dobrze naświetla ten problem.
Właśnie.
Duża liczba dobrych uczynków nie stanowi szczerej skruchy i zmiany. Wiesz, dzięki takim rozmowom mogę to w pełni zrozumieć.
Bogu niech będą dzięki.
Jak, Ming'en, teraz przyznasz mi rację?
<laughs> Zawsze musisz mi wszystko wypominać. Nie rozumiem prawdy, więc jej szukam, <laughs> tak?
Tak, tak, szukasz, szukasz.
Tak, im więcej rozmawiamy o prawdzie, tym lepiej ją rozumiemy.
Tak.
Masz rację. Hej, bracie Zhao, porozmawiajmy jeszcze o tym, czym jest szczera skrucha.
Tak. Mhm. Szczera skrucha oznacza zmianę życiowego usposobienia, prawdziwe posłuszeństwo Bogu i zdolność wypełniania Jego woli. A gdy przeczytamy Słowo Boga Wszechmogącego, wszystko się wyjaśni.
Pewnie.
Ja przeczytam.
Dobrze. Proszę, to ten.
W porządku. <clears throat> Przemiana usposobienia odnosi się głównie do przemiany ludzkiej natury. Natura nie jest czymś, co widać w zewnętrznych zachowaniach. Natura jest bezpośrednio związana z wartością i znaczeniem ludzkiego istnienia. Oznacza to, że bezpośrednio dotyczy ludzkich wartości i zapatrywań na życie, tego, co jest głęboko w duszy i z istotą ich życia. Ktoś, kto nie jest w stanie zaakceptować prawdy, nie przejdzie przemiany w tych aspektach. Tylko wtedy można mówić o zmianie w ludzkim usposobieniu, gdy ktoś doświadczył dzieła Bożego, w pełni zagłębił się w prawdę, zmienił swe wartości oraz poglądy na istnienie i życie zgodnie z wizją Boga i całkowicie poddał się Bogu i się Mu poświęcił.
A, więc zmiana usposobienia oznacza przemianę naszej natury?
Tak. Zmiana usposobienia nie polega na pracy, służbie i poświęcaniu się dla Boga, ani na pozornej pobożności i dobrych uczynkach. To doświadczanie dzieła Bożego, rozumienie prawdy, uświadamianie sobie naszego zepsucia przez szatana. Dostrzeganie, jacy jesteśmy nikczemni, gdy kieruje nami zepsute usposobienie. I odczuwanie prawdziwej odrazy do naszej szatańskiej natury. Ta szczera skrucha sprawia, że chcemy dążyć do prawdy i żyć według Słowa Bożego, co wywołuje zmianę w naszych poglądach. Pozwala naprawić szatańskie usposobienie i naturę, które stawiają opór Bogu, bać się Boga i unikać zła. Tak byśmy już nigdy nie buntowali się i nie sprzeciwiali Bogu, lecz byli Mu posłuszni, zgodni z Nim i wypełniali Jego wolę. To właśnie jest zmiana usposobienia i prawdziwa skrucha.
A, teraz rozumiem. Autentyczna skrucha ma doprowadzić do zmiany sprzeciwiającej się Bogu szatańskiej natury. Byśmy mogli być mu posłuszni i zmienić nasze życiowe usposobienie. Ale bracie Zhao, jak należy rozumieć szatańską naturę?
Tak.
Właśnie.
Szatańską naturę tworzą szatańskie trucizny i usposobienie.
Aha.
Od tysięcy lat szatan używa fałszywych teorii i kłamstw królów diabłów czy wielkich ludzi, by oszukiwać i psuć ludzkość. Takie bzdury jak nigdy nie było żadnego zbawcy. Twój los jest w twoich rękach. Każdy dba o własną skórę. Nauka wynosi na wyżyny społeczne. Czy ci, co pracują umysłem, sterują innymi? Co tam jeszcze?
A, jestem panem swego losu w niebie i na ziemi. Zwycięzców się nie sądzi, przegrani nie mają głosu. Człowiek powinien wyprzedzać swoją epokę.
Człowiek pozostawia swe imię, gdziekolwiek się udaje.
Tak.
Drzewo żyje dla kory, człowiek dla twarzy. Woda płynie w dół, a człowiek pnie się w górę.
A człowiek pnie się w górę.
Tak, a jest więcej takich szatańskich filozofii. Ta szatańska trucizna zatruła nasze serca i stała się naszą naturą, naszym życiem. Opanowała nasze myśli, wypaczyła nasze pojmowanie życia i wartości. Czcimy zło i chcemy się wywyższać, stawiać się ponad wszystkimi innymi. Pragniemy trzymać wodze, a nie stosować się do planów Boga. Walczymy ze sobą i knujemy dla sławy i korzyści. Oszukujemy, zabijamy, wykorzystujemy i wrabiamy innych. A nasze usposobienie jest aroganckie, samolubne, przebiegłe i złe. Brzydzimy się prawdą i stawiamy opór Bogu. To szatańska natura sprawia, że grzeszymy i sprzeciwiamy się Bogu.
Tak.
Bóg stał się ciałem i wyraził prawdę w dniach ostatecznych, by naprawić naszą szatańską naturę. Poprzez Boży sąd i skarcenie uwalniamy się od zepsutego usposobienia, więc kuszenie czy oszustwo szatana nie może nas zepsuć. Uciekając od wpływu szatana, dostąpiliśmy pełnego zbawienia Bożego.
Bogu niech będą dzięki.
Takie rozmowy są bardzo praktyczne. Gdybyś tego nie powiedział, nie miałbym pojęcia, że kłamstwa sław i wielkich ludzi to szatańskie trucizny psujące ludzkość.
Tak.
Wiesz, to pomogło mi coś zrozumieć. Ich absurdalna logika wydaje się sensowna. I nierzadko te maksymy prowadzą nas przez życie, ale wtedy zatracamy podobieństwo do człowieka i zaciekle sprzeciwiamy się Bogu.
Zaczynamy bardziej przypominać diabły niż istoty ludzkie. Ach, te szatańskie trucizny są naprawdę złe.
Owszem.
Owszem.
Zupełnie jak ja. Prowadzę spotkania i wypełniam obowiązki, ale w głębi serca chcę, żeby bracia i siostry mieli o mnie dobre zdanie, żeby Bóg mnie zapamiętał i pozwolił wejść do Królestwa Niebieskiego. Nie wypełniam obowiązków, żeby zadowolić Boga. Tylko dla błogosławieństw i własnych interesów jestem samolubna i nikczemna, bo toczy mnie trucizna szatana. Każdy dba o siebie i do diabła z tymi, co są w tyle.
Aha, trafiłaś w samo sedno. Gdybym nie myślał o wejściu do Królestwa Niebieskiego, gdzie znalazłbym motywację, by poświęcać się dla Pana?
Ming'en, pamiętasz, co często powtarzałeś?
A? Co takiego?
Kiedy nauczałem i służyłem Panu, ni wiatr, ni deszcz nie mogły mnie powstrzymać. Byłem w więzieniu, cierpiałem. Policja biła mnie, doprowadzając niemal do mojej śmierci, ale nie zdradziłem Pana. Tyle wycierpiałem dla Boga, że na pewno będę mógł wstąpić do Królestwa Niebieskiego.
<laughs> Nieźle mnie naśladujesz.
<laughs> Co tam ja? Nawet nasze kury, kaczki, gęsi, psy i koty zapamiętały te słowa.
Mingenu, jesteście w domu?
Kto tam?
To ja, Lao Ju.
<laughs> Szybko. Schowaj się w tamtym pokoju.
Już idę.
Otwórzcie.
Lao Ju, coś się stało?
Musi się coś stać, żebym wpadła z wizytą. Nie ma lepszego przyjaciela w potrzebie niż sąsiad. A skoro tak, to chyba mogę wpaść bez powodu.
Hej,
O, Ming'en, jesteś w domu.
Tak.
Lao Ju, czy coś się stało?
A, nie, nic. Ładnie się tu urządziliście. Hej, oj, tak z ciekawości.
Tak?
Widziałam, że ktoś do was przyszedł. Kto to był?
Ach, mój siostrzeniec już poszedł.
Aha, siostrzeniec.
Tak.
Wyglądał mi na misjonarza.
<clears throat> Tak sobie myślę.
Hmm?
Zdaje się, że wiesz o wszystkim, co się dzieje, nawet to, kiedy mamy gości. Od kiedy jesteś naszym ochroniarzem i pilnujesz nam domu?
Oj nie, Ming'en, nic z tych rzeczy. Wcale was nie pilnuję, ja tylko
Co?
obserwuję okolice, żeby przysłużyć się sąsiadom. To przecież dobrze, prawda, Hoj?
<laughs> To brzmi lepiej niż szpiegowanie sąsiadów.
<laughs> Wiesz tak samo dobrze jak ja, że rząd chce powstrzymać ludzi od wierzenia w Boga. System odpowiedzialności pięciu gospodarstw nakazuje pilnować się nawzajem. Gdy ktoś nagle ma gościa, moim zadaniem jest dowiedzieć się, o co chodzi.
Lao Ju, to nie jest najlepszy moment. Ming'en i ja musimy wyjść, więc może...
Ty... Muszę odebrać.
Co się dzieje? Jestem zajęta. Co takiego? Zgubiłeś mojego wnuka? To niewiarygodne. No to idź go natychmiast szukać. Po co tam siedzisz? Jesteś bezużytecznym mężem, do niczego się nie nadajesz.
Już wychodzisz?
Jak mogłeś zgubić mojego wnuka? Tylko nie to, on mnie wykończy.
Co za kobieta.
Bracie Zhao, możesz wyjść.
Dobrze.
KPH wykorzystuje system odpowiedzialności 5 gospodarstw, żeby wytępić wiarę w Boga. To czyste zło.
Owszem. Nie pozwólmy, by szatańskie sztuczki nam przeszkodziły. Bracie Zhao, porozmawiajmy jeszcze.
Pewnie.
Bracie Zhao, mów dalej.
Dobrze. Z dzisiejszej rozmowy dowiedzieliśmy się, że zmiana zachowania to nie to samo, co szczera skrucha i nie oznacza zmiany życiowego usposobienia. Ja doświadczyłem tego na własnej skórze.
Tak? Opowiedz nam o tym.
Myślałem, że w ostatnim głosowaniu na pewno wybiorą mnie na przywódcę kościoła. Zaskoczyło mnie, że wybrali siostrę Han. Zrobiło mi się przykro. Wierzę w Boga dłużej niż ona. Poniosłem więcej kosztów, więcej wycierpiałem. Mam też lepsze wykształcenie niż ona. Więc dlaczego wybrano ją, a nie mnie? Co moi bracia i siostry naprawdę o mnie myślą? Gdy siostra Han powierzała mi zadania, pozornie byłem posłuszny, ale w środku się buntowałem. Nie pracowałem już z takim entuzjazmem jak wcześniej i w duszy czułem mrok.
I co było potem?
Potem w słowach Boga Wszechmogącego przeczytałem: być może będziesz podążać wieloma ścieżkami, a także znosić wiele trudów i ogromnych upokorzeń. Możesz odczuwać, że jesteś bardzo blisko z Bogiem i że Duch Święty działa w tobie. Jednak gdy Bóg prosi cię o zrobienie czegoś, co nie pasuje do twoich pojęć, wciąż się nie podporządkowujesz. Szukasz wymówek i buntujesz się przeciw Bogu. Dowodzi to, że nadal masz naturę oporną wobec Boga i że wcale nie przeszedłeś przemiany. Czytając Słowa Boże zrozumiałem, że moje zachowanie z pozoru rzeczywiście się zmieniło, ale arogancka natura buntująca się przeciwko Bogu nie. Wciąż żyłem zgodnie z szatańską naturą. Pragnąłem sławy, pozycji i wywyższenia nad innych. Próbowałem popisywać się przed braćmi i siostrami moim cierpieniem i pracą. Chciałem, żeby mnie podziwiali i wielbili. Wcale nie dążyłem do prawdy. Gdy bracia i siostry mnie nie wybrali, byłem zażenowany. Stałem się ponury i leniwy. Kłóciłem się z Bogiem i sprzeciwiałem Mu.
Wtedy przekonałem się, że ile bym nie zrobił dobrych uczynków, moje szatańskie usposobienie sprawi, że gdy sytuacja, w jakiej postawi mnie Bóg, będzie sprzeczna z moimi pojęciami, nadal będę stawiać opór Bogu.
Hej, to sama prawda. Ile byśmy nie zrobili dobrych uczynków, nie oznacza to szczerej skruchy. Hej, bracie Zhao.
Tak?
Coś ci powiem.
Mhm.
Tak samo jest ze mną i Ming'enem. Zwykle się nie kłócimy. Pozornie jestem cierpliwa i tolerancyjna, ale jak coś się wydarzy, zawsze uważam, że to ja mam rację i zmuszam go, by mnie słuchał. Gdy nie słucha, złoszczę się, tracę cierpliwość i strofuję go. Jestem arogancka i zarozumiała, nie okazuję szczerej skruchy.
Bardzo dobrze to pojmujesz.
No, Ming'en.
Tak?
Czy po wysłuchaniu brata Zhao zrozumiałeś tę kwestię?
Wypraszam sobie. A skąd pomysł, że nie?
To powiedz nam, czego się nauczyłeś?
<clears throat> Zmiana zachowania to nie to samo, co szczera skrucha.
Tak. To wszystko?
Wszystko.
Tylko tyle?
Tak.
Posłuchaj, nie możesz. A może byś tak opowiedział o marnowaniu swojego talentu?
Lepiej zachować takie głupstwa dla siebie. Po co o tym gadać?
To są głupstwa?
Wszystko mi wypominasz.
Bracie Zhang, wszyscy jesteśmy zepsuci przez szatana. Wszyscy mamy takie samo zepsute usposobienie, nikt nie będzie się śmiał. Otwierając się, zyskujemy oświecenie i przewodnictwo Boże. Jak leci ten hymn, który śpiewamy w kościele?
Który?
Otwórz się i oczyść się, aby być uczciwym. Prawda nas wyzwala, przynosi szczęście i radość.
<laughs> No już nie przeciągaj, mów.
Tak, bracie Zhang, powiedz mi.
No dobrze. Tym razem w kościele kazano mi prowadzić spotkania i choć się zgodziłem, to bardzo nie chcę tego robić. Kiedyś byłem kaznodzieją, a teraz jestem gospodarzem spotkań. To marnowanie mojego talentu. Co bracia i siostry o mnie myślą? No więc chciałem mieć pozycję lidera albo diakona, być bardziej na świeczniku. Ale gdy patrzę na siebie przez pryzmat naszej rozmowy, widzę, że jestem arogancki i zarozumiały. Chcę popisywać się osiągnięciami. Zyskać pozycję i podziw innych. Nadal daleko mi do prawdziwej skruchy.
Bogu niech będą dzięki. Dzięki temu, że czytamy Słowo Boże, rozumiemy prawdę i zyskujemy wiedzę.
Tak. Nie doświadczywszy osądzenia i skarcenia słowami Bożymi, nie pojmujemy prawdy o naszym zepsuciu ani o źródle naszego grzechu. A okazanie szczerej skruchy będzie jeszcze mniej możliwe.
Zgadza się.
Dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych i skarcenie są niezbędne. My, zepsuci ludzie, potrzebujemy Go.
Właśnie. Bez takich rozmów jak dziś nie dostrzeglibyśmy własnych niedoskonałości.
Tak.
Bogu niech będą dzięki. To wszystko zasługa słów Boga Wszechmogącego.
Bogu niech będą dzięki. Poczytajmy więcej słów Boga Wszechmogącego.
Pewnie.
Proszę.